Może powiem coś szokującego dla wielu z Państwa, ale drodzy Państwo, PiS jest w bardzo poważnych opałach. I nie mówię tego tylko dlatego, że widzę nieco spadające sondaże popularności dla Prawa i Sprawiedliwości. To nie jest ten główny argument. Ten główny powód, że tak właśnie mówię. Otóż są głupie sprawy, poprzez które partia rządząca traci, no i z drugiej strony ułożenie polityczne obecnie na polskiej scenie też nie jest korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości. Zacznijmy od tych głupich spraw. No to przede wszystkim afera, w której tle być może, prawdopodobnie jest marszałek Kuchciński, w młodości hippies zwany Penelopą. Otóż marszałek Kuchciński, przez wielu oceniany jako bardzo porządny człowiek, no inni mówią, że to między innymi on został sfilmowany. Ja tutaj się powołuję na vlogi między innymi Grzegorza Brauna, ale i doniesienia prasy bulwarowej, że między innymi on był sfilmowany ze zbyt młodą kobietą w pewnym miejscu. Domyślają się Państwo w jakim. I stąd wiążą inni znowu sprawę tej afery potencjalnej z bokserem, który powiesił się w łóżku, drodzy Państwo, przykryty kołdrą czy tam ręcznikiem. No to są arcypodejrzane sprawy. Bokser Kostecki był powiązany z mafiozami zawiadującymi, Ukraińcami zawiadującymi owym przybytkiem rozkoszy, no i zginął w niezwykle podejrzanych okolicznościach. No proszę Państwa, tak naprawdę ludzie nie giną i nie tak popełniają samobójstwa. To jest oczywisty problem i wiele wątpliwości wokół tej sprawy, nawet już po dymisji marszałka, powoduje, że ludzie nabierają trochę dystansu, że Prawo i Sprawiedliwość tymi głupimi sprawami traci wiarygodność. I drugą, którą tu trzeba wymienić, poprzez którą te sondaże spadają, no to na pewno jest sprawa ministra Piebiaka z Ministerstwa Sprawiedliwości, wiceministra, który korespondował z jakąś dziwną damą. Tutaj w tle są media niezależne związane z Prawem i Sprawiedliwością. Korespondował z jakąś damą i w ten sposób wykorzystał ją też w tej dyskusji, w tym dialogu, być może zatrudniając ją, takie są podejrzenia, tak to może wynikać z tego dialogu, wykorzystał ją do oczerniania sędziów, z którymi Prawo i Sprawiedliwość walczy. Bardzo potrzebna jest reforma sądownictwa, to są niezwykle ważne działania partii rządzącej, ale drodzy Państwo, no nie tymi metodami, Cyryl jak Cyryl, ale te metody, jak mówią na poznańskich podwórkach. No proszę Państwa, to bardzo niedobre, bardzo obnażające sposób myślenia, metody działania Prawa i Sprawiedliwości dwa wydarzenia. No ja już nie mówię o lotach marszałka, bo ja bym tu go dosyć intensywnie bronił jednak, bo uważam, że marszałek ma prawo nawet do pewnej prywatności, do latania w gronie rodzinnym i nawet częstego latania do swojego miejsca zamieszkania. To jest pewien przywilej i myślę, że tutaj akurat także w kontekście tego, co robili poprzedni premierzy, poprzedni VIP-owie, którzy do tego mieli uprawnienia, to nie jest sprawa skandaliczna. No ale właśnie, tutaj te głupie sprawy, Piebiak, afera podkarpacka, ta druga, to są rzeczy, które mają wpływ i po których już nie jest tak samo, po których można powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość w dużym stopniu straciło dziewictwo. No i idąc dalej tym tropem, skąd ten problem Prawa i Sprawiedliwości, trzeba zwrócić uwagę na to fatalne ułożenie, bo jeśli Prawo i Sprawiedliwości, a taka tendencja jest, spadnie poparcie poniżej 35%, drodzy Państwo, no to przy rosnącym poparciu powyżej 10% dla lewicy, tej połączonej, tej palikociarsko-eseldowsko-leninowskiej, no i przy dużym poparciu, bo też ono nieco rośnie powyżej 30% dla Platformy Obywatelskiej, no Prawo i Sprawiedliwość może stracić większość. Tutaj rzeczy ważą się o włos. A dodajmy jeszcze, że według ostatnich sondaży szanse wyborcze ma i Konfederacja, i Kukiz połączony z PSL-em, więc to ułożenie, nawet w metodzie D'Hondta, na którą tak liczą politycy Prawa i Sprawiedliwości, wcale nie jest dobre dla Prawa i Sprawiedliwości, które na przykład w mojej ocenie, tak jak obserwuję scenę polityczną Polski sprzed 8 lat, sprzed 4 i obecnie, jest jednak lepszą, choć bardzo niedoskonałą, ale lepszą alternatywą dla Polski. Prawo i Sprawiedliwość jest lepszą alternatywą niż rządy liberalnej lewicy z postkomunistami. A na to może się zanosić. A więc, drodzy Państwo, uwaga dla Prawa i Sprawiedliwości, uwaga politycy PiSu. Jest bardzo, bardzo gorąco. Moim zdaniem sprawy doszły do trzeciego szeregu i te tendencje, które widzimy w sondażach, te kolejne już gdzieś buzujące nowe afery, drobne, mniej drobne afery związane z politykami Prawa i Sprawiedliwości, które z natury rzeczy będą wyciągane, bo taka jest uroda polityki, no nie będą już kompensowane tradycyjnym mówieniem, a zobaczcie jak było. To zobaczcie jak było już się kończy.
Polacy mają pamięć oczywiście odpowiednią, ale nie różni się ta pamięć od innych nacji. 4 lata to już jest dosyć, żeby o wielu sprawach, o wielu groźnych procesach, wydarzeniach z czasów rządów PO-PSL zapomnieć. Moim zdaniem dziś Prawu i Sprawiedliwości jest potrzebna nowa, pozytywna ofensywa, bo prorokuje złowieszczo, złowieszczo, drodzy Państwo, i niech niektórym zrobi się gorąco, że dobra zmiana może się skończyć, jeśli te tendencje i te procesy zapoczątkowane wydarzeniami i tendencjami politycznymi, o których mówiłem wcześniej, utrzymają się, to będzie źle i Prawo i Sprawiedliwość straci władzę. No, źle dla Prawa i Sprawiedliwości, lepiej dla opozycji. Ja jako konserwatysta póki co uważam, że Prawo i Sprawiedliwość, jak mówię, było lepszą alternatywą i stąd moja opinia tutaj na temat tej partii jest dosyć wyważona, choć jak zauważyliście, sceptyczna.